Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I tak jak w każdą niedzielę, tak i dziś spotykamy się z Jezusem Chrystusem w Jego Słowie Bożym. A dziś Jezus Chrystus przedstawia nam wielką postać, postać Jana Chrzciciela. W dzisiejszej Ewangelii, tak jak tydzień temu, spotykamy Jana Chrzciciela i świadectwo Janowe o naszym Panu. Dlatego zapraszam Was, abyście zapoznali się z dzisiejszą Ewangelią i po krótkiej chwili wracam do nauki, jaką Chrystus ma nam dzisiaj do przekazania. I wróciliśmy po przerwie. Moi drodzy, mam nadzieję, że zauważyliście, iż dzisiejsza Ewangelia jest niesamowicie podobna do tej sprzed tygodnia. Również akcja Ewangelii toczy się w momencie chrztu Jezusa Chrystusa, kiedy przyszedł do Jana Chrzciciela. Ale dziś Chrystus chce, abyśmy zwrócili uwagę na coś innego. E, otóż najpierw na bohatera dzisiejszej Ewangelii. To jest Jan Chrzciciel. Kim był Jan Chrzciciel i jakie miał zadanie Jan Chrzciciel i czego nas uczy swoją postawą? Otóż Jan Chrzciciel był właśnie tym człowiekiem, który miał misję od Chrystusa, od Boga, ukazać światu Zbawiciela, Mesjasza. Pokazać tego człowieka, który był wyczekiwany od wielu tysięcy lat i spełnił tę wolę Bożą. Właśnie po to Jan Chrzciciel przyszedł na świat. Na to czekał, aby pokazać ludziom: oto baranek Boży, oto oczekiwany Mesjasz. To była wola Boża względem Jana Chrzciciela. I dzisiaj na podstawie tej świętej osoby Chrystus chce zapytać się ciebie, a czy ty wiesz, jaka jest wola Boga względem ciebie? Czy ty wypełniasz wolę Boga tutaj na ziemi żyjąc? A jaka jest wola Boża względem nas, chrześcijan? Jaka jest wola Boża względem mnie, względem ciebie? Bardzo prosta. To przykazanie miłości. Miłości Boga i miłości drugiego człowieka.
Jan Chrzciciel wypełnił maksymalnie wolę Bożą i oddalił się. Po wypełnieniu woli Bożej e, zszedł ze sceny, aby to pierwsze miejsce zajął Jezus Chrystus. On nie szukał swojej chwały, on szukał chwały Boga. I właśnie e, tak samo powinno być w naszym życiu. Kiedy my wypełniamy wolę Bożą, czyli dajemy ludziom i przede wszystkim Bogu miłość, mamy właśnie żyć na chwałę Boga i drugiego człowieka. I wtedy naprawdę będziemy szczęśliwi, kiedy okażemy chwałę Bogu i naszym bliźnim. A zobaczmy, jak bardzo często wpadamy w pułapkę e, oddawania chwały sobie. Co ja będę z tego miał? Nie pytaj się, co ty będziesz z tego miał, ale pytaj się, co Bóg, co relacja twoja do Boga i co drugi człowiek będzie miał z tych czynów, które czynisz, czy z tych słów, które mówisz, czy z decyzji, które podejmujesz. Kolejna nauka, która płynie z dzisiejszej Ewangelii, z postawy Jana Chrzciciela, bierze się ze słów tego wielkiego świętego. Jan Chrzciciel, pokazując ludziom Jezusa Chrystusa, powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jan Chrzciciel widział w Jezusie Chrystusie tego, który pokona grzechy świata. Tego, który pokona grzechy moje i grzechy twoje. Tylko Jezus Chrystus może wybawić cię spod władzy zła, spod władzy twoich wad, spod władzy tego, co jest w tobie złe. Tylko Jezus Chrystus. A gdzie szukać Jezusa Chrystusa? Właśnie spójrzmy i zrozummy, że słowa oto baranek Boży, który gładzi grzechy, słyszymy również podczas każdej mszy świętej. Bo właśnie na każdej mszy świętej kapłan ukazuje nam tak, jak zrobił to dwa tysiące lat temu Jan Chrzciciel. Dziś kapłan pokazuje nam Jezusa Chrystusa i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. I właśnie tu, na mszy świętej, możesz pokonać swoje słabości, możesz pokonać swoje wady, swoje grzechy.
I właśnie dlatego Chrystus zaprasza nas na mszę świętą. I właśnie dlatego msza święta nas rozwija. Ta msza święta sprawia, że my jesteśmy mocni, mocą z góry, mocą z nieba, mocą samego Boga. Dlatego gratuluję wszystkim, którzy dzisiejszej niedzieli spotkali się z Panem na mszy świętej, bo Pan nas wszystkich ubogacił i dał nam moc, dał nam siłę do pokonywania zła. A trzecią myślą, którą Bóg kieruje do nas w Ewangelii na podstawie postawy Jana Chrzciciela, to jego świadectwo o naszym Zbawicielu, o Bogu. Jan Chrzciciel nie bał się. Jan Chrzciciel miał odwagę, miał męstwo jasno pokazać, to jest Bóg, tu jest Bóg, tu jest Jezus Chrystus, tu jest nasze zwycięstwo. I Bóg dzisiaj wzywa nas, abyśmy my, współczesni chrześcijanie, nie bali się swojej wiary, nie bali się świadectwa o naszym chrześcijaństwie. Często, żyjąc w tym świecie, mamy gdzieś opory, żeby przyznać się do Pana Boga, przyznać się do miłości Jezusa Chrystusa, pokazać, że należymy do Kościoła w słowie, w czynie, w geście. A Bóg dziś właśnie nas wzywa i mówi: będę przy was, jeżeli będziecie też przy mnie. Chciałbym tutaj zacytować pewne słowa z innego miejsca Ewangelii. Otóż kiedyś Jezus Chrystus powiedział: kto przyzna się przed ludźmi do mnie, do tego przyznam się ja przed moim Ojcem. Życzę wam odwagi w świadczeniu o Jezusie Chrystusie, słowem, czynem, wszędzie tam, gdzie jesteście. Pokażmy światu, że jesteśmy chrześcijanie, a wiara, dopóki żyjemy, jeszcze nie umarła. Chwała Panu. Niech was w tym wszystkim błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.